Dzisiaj zapraszam Cię w moją sentymentalną podróż, ponieważ chciałbym opowiedzieć troszeczkę więcej o samym sobie, dlatego że tego typu materiału jeszcze tutaj nie było, a ja od jakiegoś czasu tutaj publikuję swoje treści, a być może nawet nie wiesz dokładnie, kim ja jestem i skąd ja się tutaj właściwie wziąłem. Ten pomysł na tego typu materiał powstał w oparciu właśnie o te pytania, które zostawiacie mi w ankiecie, którą oczywiście zostawiam Wam wciąż na dole i tam dosłownie znalazły się tylko i wyłącznie dwa pytania odnośnie tego głównie, w jaki sposób ja się kiedyś uczyłem, jak ja zaczynałem i właściwie, żebym opowiedział coś więcej o sobie. Dosłownie były tylko dwa takie pytanka, jednak skoro ostatnio pokazałem właśnie to, jak zorganizować sobie czas na naukę, jak mniej więcej zmotywować się do nauki, pamiętasz o tym oporze opowiadałem, czyli właśnie iść w stronę tego oporu, żeby jednak było ciężej, żeby w przyszłości mogło być lepiej, to właśnie postanowiłem, że w tym materiale opowiem to nieco o tym, skąd ja się właściwie wziąłem tutaj na YouTubie, właściwie dlaczego to nagrywam, te wszystkie różne rzeczy i jak wyglądała moja przygoda właśnie z językiem chińskim. Więc jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, posłuchać właśnie historii o mnie, mojej historii, to zostań ze mną na te kilkanaście, myślę, minut, bo tyle pewnie tego wszystkiego razem będzie. Tak więc zaczynajmy. Abym mógł dokładnie powiedzieć o tym, skąd ja się właściwie wziąłem w tym punkcie, tu gdzie teraz właściwie jestem, to musimy się cofnąć kilka lat wcześniej do momentu właśnie, kiedy byłem w liceum, kiedy zastanawiałem się nad tym, co ja właściwie po liceum będę robił. No bo było fajnie, byli znajomi, były jakieś tam właśnie imprezy, życie dość takie beztroskie, jednak w którymś momencie pomyślałem sobie, no dobra, ale trzeba jednak pomyśleć nad tym, co będzie działo się w przyszłości. Na pewno będą to jakieś studia, tylko uwaga, jakie. Jednak gdzieś tam poniekąd zawsze wiązałem tą swoją przyszłość z językami obcymi, dlatego że miałem już różne przygody właśnie z językiem właśnie, czy to właśnie angielskim, niemieckim, francuskim, włoskim. Nigdy w życiu nie przychodziła mi myśl do głowy o tym, aby zająć się językiem chińskim. Nigdy takiej sytuacji nie było, właśnie do czasu tego liceum, do tej ostatniej klasy w liceum, gdzie postanowiłem, że na pewno jak pójdę na jakieś studia, to właśnie na pewno studia filologiczne, czyli te związane z językiem, a że zwykle język angielski nie sprawiał mi problemu i w ogóle lekcje języka angielskiego w liceum to była taka raczej sielanka, można by porównać to do dłuższej przerwy między lekcjami, bo zwykle wiązało się to właśnie z jakimś luzem, nigdy nie sprawiało mi to problemów, można było się trochę pośmiać i tak dalej. Na pewno był to czas trochę bardziej właśnie porównywany do przerwy w szkole niż do typowej lekcji, więc pomyślałem, a to pójdę na tą anglistykę i na pewno tam będzie w miarę spoko. Gdzieś tam poniekąd właśnie pojawiła się myśl o sinologii, no bo język chiński i tak dalej, ale wtedy pomyślałem, nie, to będzie bez sensu, bo W języku chińskim mało osób przecież mówi, to nie jest język popularny. Pójdę na anglistykę, bo po tym na pewno znajdę jakąś fajną, ciekawą pracę i na bank będzie super, bo języka angielskiego używamy przecież wszędzie, no nie? No i właśnie tak się złożyło, że trafiłem na tą anglistykę z moim kolegą i taką właśnie jedną jeszcze koleżanką, no to zawsze tam w grupie raźniej. No i okazało się to jedną wielką klapą. Wytrzymałem tam tylko jeden semestr i to i tak na siłę. Czułem, że to jest totalnie nie dla mnie. Te zajęcia wydawały mi się totalną stratą czasu, gdzie, tak jak mówię, znowu był ten luz, a więc uwaga, nie było żadnego oporu. Zajęcia były na tyle luźne, że podczas konwersacji dyskutowaliśmy dosłownie o dwóch pytaniach przez półtorej godziny, gdzie wszyscy musieli na to pytanie odpowiedzieć, potem na drugie, no i tak mijało półtorej godziny zajęć właśnie na tych właśnie studiach. No i tak naprawdę tam tylko siedziałem i nic, absolutnie niczego nowego się nie uczyłem i od razu mnie to zniechęciło i tak myślałem, kurde, chyba głupio, ale no trudno, jak już zacząłem ten pierwszy semestr, no to warto już to dociągnąć do końca, czyli jeszcze 2,5 roku. I wtedy mi strzeliło właśnie coś w głowie, że Konrad, spójrz tutaj dookoła, a była nas masa ludzi na tej anglistyce, wszyscy tutaj dookoła, jeżeli skończycie właśnie te studia, to każdy z Was będzie miał tę jedną umiejętność, umiejętność właśnie posługiwania się wręcz można by powiedzieć precyzyjnie językiem angielskim, jeżeli tak można by to nazwać. I tyle. Nic więcej, nic szczególnego. Będziesz jak każda po prostu tutaj jedna z tych osób, oczywiście nikogo nie obrażając. Jednak ja chyba czułem, że no to nie jest dla mnie, bo ja muszę po prostu zrobić coś, co na pewno mnie wyróżni. No bo każde nasze CV, nawet jak będziemy składać gdzieś pracę, wtedy jeszcze właśnie o tym myślałem, że na pewno znajdę jakąś pracę, będzie fajnie, cieplusio, milusio, to nasze CV będzie miało tę jedną właśnie pozycję język angielski, co jak dobrze wiemy, dzisiaj jest tylko i wyłącznie standardem i absolutnie nie robi żadnego show, nie ma jakichś właśnie strzelających fajerwerek dookoła, kiedy mamy tę pozycję język angielski, poziom na przykład zaawansowany. No to jest standard w dzisiejszych czasach, więc nie ukrywajmy. I wtedy mi coś strzeliło do głowy. Konrad, ty tutaj w ogóle niczego nowego nie odkrywasz, Ameryki nie odkrywasz, to jest zupełnie coś, co ty poniekąd już wiesz i może delikatnie tylko te rzeczy gdzieś tam ruszają twoje szare komórki i tak naprawdę marnujesz tutaj swój czas. I wtedy właśnie do mnie trafiło, że rzucam te studia. I po właśnie pierwszym semestrze rzuciłem tę anglistykę i tak naprawdę miałem potem tych kilka miesięcy bez żadnej właśnie szkoły, studiów, gdzie miałem trochę czasu właśnie, żeby sobie przemyśleć swoje życie i uwaga, któregoś dnia bum, wstałem rano i automatycznie pierwsza myśl, która mi się pojawiła w głowie, język chiński. I uwaga, tutaj absolutnie lecimy w zupełnie inną czasoprzestrzeń tak naprawdę, bo to się działo normalnie jakby jakiś właśnie, nie wiem, nefrytowy cesarz mnie obdarzył jakąś łaską z góry.
Język chiński. I ja pomyślałem, no ale po co? Przecież nigdy mnie to nie interesowało. Nigdy w życiu nawet nie miałem styczności z tym językiem. Nawet nie wiedziałem, że to jest właśnie język tonalny. Gdzieś mówię, nie, no to głupota, przecież po co język chiński? No z jednej strony fajnie, tak, coś wyjątkowego, innego, ale potem myślę, no nie, to na pewno będzie za trudne. Szukałem gdzieś właśnie informacji w internecie i głównie co udało się znaleźć, to były jakieś tam właśnie informacje anglojęzyczne właśnie o tych typu rzeczach, jakieś właśnie jak zastosować tę konstrukcję, jak powiedzieć to, jak powiedzieć tamto, ale nie było takiego miejsca, od czego zacząć, co właściwie zrobić i czy to rzeczywiście ma sens, czy ta nauka języka chińskiego rzeczywiście ma sens. Ja jednak postanowiłem, że spróbuję. I uwaga, zapisałem się wtedy na kurs języka chińskiego też właśnie we Wrocławiu, gdzie mam do niego no, około tych 30 km, niby niedaleko, ale pamiętam, że wtedy raz czy dwa razy w tygodniu właśnie brałem, wsiadałem w samochód, jechałem właśnie do tego Wrocławia, na tą godzinkę zajęć, wracałem i tak właśnie się to moje życie toczyło przez cały ten kurs. Z biegiem czasu myślę, że to był dość głupi <laughs> troszeczkę pomysł, dlaczego to może opowiem innym razem. I potem powiedziałem nie, to musi być jak już coś, to z grubej rury. No i właśnie obiecałem, że jeszcze na pewno skończę te studia, więc idziemy na sinologię. No i uwaga, złożyłem te papiery na sinologię, dostałem się na sinologię do Poznania, gdzie uwaga, ten jeden moment całkowicie zmienił moje życie, gdzie właśnie teraz jestem w tym miejscu i właściwie cieszę się, że wtedy podjąłem taką decyzję, bo wyjechałem do Poznania na sinologię do Poznania i tam właściwie spędziłem te 3 lata na licencjacie, gdzie uwaga, wyjechałem tak naprawdę z dwoma koleżankami, która jedna z nich okazała się no, być moją dziewczyną aktualnie w tym właśnie momencie i wtedy jeszcze o tym właściwie nie wiedziałem, że tak się sprawy potoczą, ale właśnie dzięki tej jednej decyzji właśnie w tym momencie moje życie wygląda tak, jak wygląda. Rzeczywiście to mi pomogło, te studia właśnie pomogły mi na tyle, że zrozumiałem, że będzie działało to w zupełnie inny sposób. Jak można uczyć się języka zupełnie inaczej. Tego czasu rzeczywiście było bardzo dużo, w sensie zajęć godzinowych języka chińskiego. Dużo zajęć odnośnie właśnie historii samych Chin, historii języka chińskiego, dużo zajęć z pisania, dużo zajęć właśnie z kultury, tego typu rzeczy, ale uwaga, też bardzo dużo zajęć takich jak, nie wiem, wiedza o językoznawstwie, nie tylko o językoznawstwie chińskim, ale właśnie jakichś tam innych w ogóle kultur, co moim zdaniem jest takim troszeczkę wypychaczem czasu, ale to zupełnie o tej sinologii to pogadam o może innym razem, o plusach i minusach, czy to polecam, czy rzeczywiście nie. I uwaga, ja wciąż czułem, że to mi tam idzie jednak za łatwo, nie było gdzieś tam tego oporu i postanowiłem sobie, no nie, trzeba iść jeszcze bardziej, bo pomimo tych zajęć, to uwaga, nawet jak dojeżdżałem właśnie na te zajęcia, czy pamiętam, że przez pierwszy miesiąc, uwaga, chodziłem na piechotę z mojego mieszkania tam właśnie w Poznaniu na uczelnię, to było około kilku kilometrów, ale właśnie codziennie tam chodziłem i wracałem. Przez pierwszy miesiąc tak to wyglądało i uwaga, Żeby cały czas być na bieżąco, to uwaga, wstawałem rano właśnie wcześniej, żeby móc wyjść wcześniej. Cały czas miałem na głowie słuchawki, gdzie leciały mi jakieś nagrania, leciały mi bajki po chińsku, żeby móc się z tym językiem osłuchać, no bo skoro to już są studia, to na pewno ten poziom będzie oczywiście trochę bardziej zaawansowany, żeby gdzieś tam nie zostać w tyle, to też wypełniałem sobie każdą wolną lukę czasu właśnie tym. Czy to nawet jak właśnie gdzieś jechałem później w tramwaju, przesiadłem się na tramwaj, tak, wow, luksus, czy czytałem jakieś właśnie opracowania, czy jakieś właśnie książki, podręczniki, tego typu rzeczy, żeby wypełnić każdą wolną lukę tym czasem. Ale uwaga, tego czasu było aż nadto tyle, że czasami po prostu siedziałem w domu i w mieszkaniu i nic nie robiłem. Oprócz tam jakichś imprezek i tak dalej. Czułem, że to jednak coś musi być więcej. I uwaga, postanowiłem, że zatrudnię się w azjatyckiej knajpce. I taka sytuacja nagle się wydarzyła. Nie wiem, jakim cudem właściwie to się wszystko nagle spięło, ale była tego typu okazja, aby zatrudnić się jako kelner w jednej restauracji. I to było właśnie to, bo mając z tyłu głowy to, że skoro ja już trochę po chińsku umiem, to ja z tym właścicielem będę rozmawiał właśnie po chińsku, pokażę mu, że rzeczywiście w tym języku potrafię się posługiwać i na pewno się uda i na pewno mnie przyjmie. No i tak się stało. Wtedy właśnie zostałem kelnerem w jednej knajpce, gdzie właściciel i inni kelnerzy byli właśnie albo z Tajwanu, albo z Chin i uwaga, ponad połowa klientów, która tam przychodziła, była właśnie Chińczykami albo byli oni właśnie z Tajwanu. No wszyscy mówili właśnie w języku mandaryńskim, więc dla mnie to była ogromna okazja na to, żeby przećwiczyć ten swój język w praktyce, żeby móc cały czas się nim posługiwać i uwaga, stawiać się cały czas w niekomfortowych sytuacjach, no bo wyobraź sobie to, że stoisz za ladą, przychodzi osoba, mówi ci to, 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 to i ty musisz nagle to spamiętać, załatwić, przekazać, uwaga, kucharzowi, który też nie mówi po polsku, żeby móc mu to przekazać, dokładnie pamiętać co i jak i do tego wszystkiego cały czas gdzieś tam był właśnie ten język chiński z tyłu głowy, nawet właśnie w tego typu sytuacjach, gdzie pamiętam, że raz z właścicielem poszliśmy właśnie do salonu sieci telefonicznej, żeby tam wyjaśnić jakąś sprawę z fakturą, to tam właśnie sobie działałem jako takie moje pierwsze zalążki bycia tłumaczem. Powiem Wam, że tego typu sprawa, zatrudnienie się gdzieś tam właśnie w tym wypadku akurat chińskiej knajpce, to jest to, co rzeczywiście pozwoli Ci wynieść Twój poziom jakiegokolwiek języka. Jeżeli właśnie mówisz w języku angielskim, no to raczej w języku angielskiego. Wtedy automatycznie ta Twoja umiejętność mówienia się podnosi, no bo musisz mówić. Jeżeli nie powiesz tego, to ktoś Ci nie zrozumie. I nie ma sytuacji, że ja nie powiem i powiem po polsku. Nie, absolutnie nie. Jeżeli powiesz po polsku, druga osoba Ci nie zrozumie i uwaga, co najważniejsze, też będzie widział to Twój szef, który powie, no nie, wiesz co, my tu szukaliśmy osoby, która mówi po chińsku, jednak Ty nie mówisz, więc wypad. Absolutnie nie chodziło mi w tamtym czasie o pieniądze. Ja tak naprawdę mogłem sobie tam pracować za darmo, bo dla mnie właśnie liczyło się to, że mam te kilka Dwa dni w tygodniu wypełnione właśnie jeszcze takim żywym językiem chińskim, gdzie, uwaga, mogę sobie właśnie też pojeść różnego rodzaju fajne przekąski, dania właśnie kuchni chińskiej, tajwańskiej i posługiwać się cały czas tym językiem i co najlepsze, uwaga, zapoznawać się z coraz to większą ilością osób, które też mówią w tym języku, bo uwaga, oprócz oczywiście pracy też zdarzały się imprezy, na które zapraszali mnie właśnie inni kelnerzy, którzy byli Chińczykami i właśnie w ich gronie znajomych też się obracałem. No bo zwykle tak jest, że jeżeli przebywasz z jedną osobą, właśnie na przykład z jednym Chińczykiem, to ona zaraz zapozna cię ze swoimi znajomymi, tamci z tamtymi i tak dalej. I w ten sposób bardzo, ale to bardzo poszerzyło się moje grono znajomych, które też w tym języku mówi i do dzisiaj tak naprawdę z częścią z tych osób mamy kontakt właśnie, czy piszemy ze sobą i tak dalej, więc cały czas ten język gdzieś tam pozostaje w użyciu. I uwaga, jeżeli tych przypadków tutaj jest póki co za mało, to mam jeszcze jeden. Pewnego dnia, kiedy właśnie pracowałem w tej knajpce i tak dalej, przyszedł chłopak, który właśnie chyba przyszedł ze swoimi rodzicami, z tego co pamiętam. Jeżeli to oglądasz, to Cię pozdrawiam i na pewno będziesz wiedział, że to jesteś właśnie Ty. I nagle zapytał się mnie, a przepraszam, ja Cię chyba gdzieś kojarzę z YouTube'a. Ja mówię, nie, absolutnie nie. Wtedy absolutnie żaden z moich filmów jeszcze się tutaj nie pojawił i tak dalej. Wspomniał właśnie coś tego typu, ja Cię kojarzę z YouTube'a i tak dalej. Czy to jest prawda? Ja mówię, że no właśnie nie. I wtedy tam zapaliła się ta delikatna lampka, żeby sobie jeszcze bardziej może iść w stronę tego oporu, w sensie, pamiętasz ten kompas, opór, czyli twój kompas. Mówię, a może właśnie by coś wrzucić takiego na YouTube'a, tylko no za bardzo co? Były już różne kanały właśnie, czy to kulturowe, czy właśnie tego typu związane z Chinami. I mówię, no nie, to chyba raczej bez sensu, po co? I uwaga, gdyby przypadków było jeszcze za mało, no to następnego dnia po prostu miałem egzamin ustny, gdzieś tam właśnie z języka chińskiego i tam rozmawiałem na tematy na egzaminie i tak dalej. I nagle mój nauczyciel właśnie mówi Kegong, czyli Konrad, czemu ty nie uczysz innych chińskiego? I mówię, no ale jak? Czemu ja mam uczyć, skoro ja sam się dopiero uczę, to czemu mam uczyć innych? Mówi, nie, no przecież uczysz się, wiesz trochę więcej, to zawsze, jeżeli wiesz trochę więcej od tych osób, no to zawsze możesz ich czegoś tam nauczyć. Mówię, nie, to chyba bez sensu. I gdyby tych wszystkich przypadków jeszcze było mało, to po tej rozmowie z nauczycielem wrzuciła mi się po prostu oferta, że ktoś sprzeda tablicę, białą tablicę, którą na pewno gdzieś tam kojarzycie z moich materiałów i tak dalej, tablicę do pisania, taką suchościeralną. Ja sobie pomyślałem, wow, kupię sobie taką tablicę, będę na niej rozpisywał sobie znaczki. I pamiętam, że właśnie w ciemną noc, bo to było jeszcze wieczorem, to była zima, pojechaliśmy z moim znajomym właśnie jego samochodem, żeby odebrać tę tablicę. Ona ledwo nam się zmieściła do auta, ale jakoś ją przetransportowaliśmy do domu, została w czasie, kiedy musiałem się ewakuować z Poznania, wrócić do domu rodzinnego, no bo wiedziałem, że raczej już zajęcia nie będą kontynuowane na uczelni z wiadomych nam Powodów wszyscy przenieśliśmy się w świat online, postanowiłem właśnie, że też to zrobię. I uwaga, minął od tego czasu miesiąc, gdzie gdzieś tam przeglądając różne rzeczy na YouTubie, trafiłem na osoby, które, uwaga, zajmują się kursami online i tak dalej, że jeśli masz jakąś właśnie umiejętność, której inni chcą się nauczyć, to możesz zrobić z tego kurs online. I mówię, no może spróbujemy, może to będzie właśnie to. I wtedy przygotowałem jeden swój kurs pierwszy online. To była porażka, uwaga, teraz trwają właśnie prace remontowe nad tym kursem i na pewno jeżeli wyjdzie on to w zupełnie innej, lepszej jakości. Wtedy to była porażka, ale uwaga, zauważyłem, że część osób rzeczywiście kupiła ten kurs, dołączyła do niego i nawet pojawiły się jakieś tam właśnie słowa wow, super, fajnie i tak dalej. Kilka osób dosłownie, można byłoby ich policzyć na palcach jednej, dwóch rąk tak naprawdę, ale coś tam rzeczywiście się pojawiło. Po raz kolejny mój nauczyciel zapytał się mnie: Konrad, skoro robisz takie rzeczy, czemu nie uczysz innych właśnie na przykład przez internet? Czemu nie udzielasz lekcji? Ja mówię, no bez sensu, przecież ja już mam studia, mam jakieś tam inne rzeczy i tak dalej. Po co mi tego wszystkiego tyle narzucać na głowę tak naprawdę? No i uwaga, wtedy zdarzyła się tego typu sytuacja, że publikowałem też coś, pamiętam, na TikToku i tam poznałem jednego mojego znajomego, Mateusza. Jeżeli to Mateusz ogląda, to też Cię również oczywiście pozdrawiam, z którym nawiązaliśmy znajomość i to on, uwaga, polecił mi na jednej grupie osób, które szukały nauczyciela języka chińskiego. I ta jedna osoba właśnie powiedziała, że szuka nauczyciela. Ja zaproponowałem, no to może kurs online. Nie, nie, nie. Ja szukam nauczyciela, takiego właśnie nawet lekcje online, ale nie kurs, nie materiały wideo, ale żywy, żywy język, żebyśmy sobie cały czas rozmawiali. Mówię, okej, skoro już ten los tak wszystko nagle wrzuca, to chyba rzeczywiście spróbujemy, pójdziemy po prostu w tę stronę. No i właśnie z Jakubem mieliśmy właśnie tego typu pierwsze lekcje, gdzie ja tak naprawdę zaczynałem rozumieć z zupełnie innej strony ten język, bo musiałem się przygotować do tego, aby tej osobie to wytłumaczyć od podstaw i tak dalej. I zaufajcie mi, to jeżeli chcecie uczyć się czegokolwiek, najlepszą metodą jest uczenie po prostu innych. Wtedy sami musicie tak zrozumieć, tak to wytłumaczyć, żeby właśnie osoba, która nie potrafi tego zrozumieć, żeby ona to zrozumiała. I to otwiera zupełnie inną ścieżkę w jakiejkolwiek, podejrzewam, dziedzinie. Ja to słyszałem o tym wcześniej, ale dopiero to odkryłem, kiedy zacząłem sam uczyć właśnie innych. I tutaj właśnie sytuacja potoczyła się w ten sposób, że Jakub zaproponował, abym się gdzieś tam właśnie zgłaszał, ogłaszał, szukał osób i tak dalej, i tak dalej. I rzeczywiście ta karuzela zaczęła się napędzać. I jak zauważyłem właśnie, że tych osób no zaczyna gdzieś tam przybywać i uwaga, te osoby nie uciekają i rzeczywiście chcą się po prostu dalej uczyć, mówię, wow, może to być to, może pójdę właśnie w tę stronę. Ale wiedziałem, że znajdą się na pewno takie osoby, które są wewnętrznie trochę bardziej introwertyczne, które, uwaga, na początku szukają trochę informacji właśnie o tym języku, jak to zrobić i tak dalej, i tak dalej. Dlatego postanowiłem wrzucać właśnie tutaj na YouTube'a tego typu treści, podstawy, podstawy, zupełnie całkowicie podstawy tego języka, aby pokazać, że to wcale nie jest tak bardzo trudny język. I uwaga, na początku było bardzo malutki odzew. Potem zacząłem poznawać przez to coraz większą ilość osób. Z niektórymi z Was mam właśnie gdzieś tam kontakt, gdzie właśnie widzieliśmy się pewnie też na żywo, a być może jeszcze część z Was właśnie spróbowała zobaczyć, jak będzie wyglądała ta nauka właśnie poprzez lekcje online i na pewno wiem o tym, że z częścią z Was właśnie spotykamy się raz albo dwa razy w tygodniu właśnie na indywidualne lekcje. No i właśnie po tych pierwszych lekcjach z Jakubem, Jakub polecił mi kolejne osoby. Sam właśnie kazał mi gdzieś tam szukać następnych i zgłaszały się te osoby, rzeczywiście mieliśmy razem wspólnie lekcje, te osoby nie uciekały, więc pomyślałem, że wow, rzeczywiście może to być to. Poszedłem właśnie bardziej w tę stronę i jestem absolutnie przekonany, że do tego miejsca, gdzie właśnie teraz stoję, nagrywam i tak dalej, doprowadziła mnie jakaś taka właśnie intuicja, jakieś może przeznaczenie, jakiś taki los, bo wszystko to złożyło się właśnie taką jedną naprawdę fajną całość, gdzie uwaga, ten przypadek z tym ogłoszeniem z tablicą i akurat ona mi się później przydała. Te moje nawiązania na mojego nauczyciela do tego, że może zaczął uczyć innych, że gdzieś tam rzeczywiście udało mi się nawet na tym TikToku nawiązać znajomość z Mateuszem, który polecił mnie dalej i te osoby dalej i gdzieś tam właśnie ta sieć naszych kontaktów gdzieś tam właśnie urosła. Tutaj przybywa nas na YouTubie naprawdę coraz większa ilość i bardzo miło jest mi, że po prostu coraz więcej Was tutaj jest, że tak dużo osób się tym tematem interesuje, to ja Wam, uwaga, powiem, że to jest, tak jak część osób po prostu powtarza, największa motywacja do tworzenia po prostu tego dalej. I nie ukrywam, tak jak powiedziałem ostatnio, że nie chce mi się. Czasami pojawia się po prostu ta niechęć, że po co ten kolejny materiał, po co i tak dalej, i tak dalej, ale właśnie zawsze sobie przypominam o tym, że jest ten cel, do którego dążę, żeby pokazać właśnie innym, że ten język chiński wcale nie jest taki straszny, a może być, uwaga, przepustką do wyróżnienia się. Wyróżnienia nie tylko swojego CV w momencie, kiedy będziesz składała podanie o pracę, napiszesz sobie właśnie znajomość języka chińskiego, ale ogólnie właśnie światowa sytuacja dąży do tego, że to raczej niedługo Chiny zaczną przodować jako właśnie być hegemonem na arenie międzynarodowej, że w ogóle praktycznie cały świat zmierza w kierunku Azji, budowa nowego jedwabnego szlaku. Te wszystkie rzeczy rzeczywiście może są takimi drogowskazami, takimi kamyczkami rozstawionymi na naszej drodze, że rzeczywiście warto właśnie w tę stronę iść. A ja mam za zadanie właśnie Wam wszystkim tutaj udowodnić, że wcale nauka tego języka nie jest absolutnie trudna, co wydaje mi się, że części z Was już udało mi się to udowodnić. Jeżeli nie, to Ciebie również do tego właśnie przekonam. I uwaga, jak dobrze wiecie, trwają cały czas prace nad moim nowym kursem online, tym udoskonalonym I będzie on rozbudowany do tego stopnia, że absolutnie posiadając wiedzę właśnie z tego kursu, będziesz w stanie świetnie posługiwać się językiem chińskim i zdobędziesz właśnie całą wiedzę do tego, w jaki sposób właściwie to robić. Prace wciąż jeszcze trwają, dlatego wciąż będę tutaj na bieżąco dokładał wszelkich starań, aby Cię odpowiednio przygotować do tego, abyś mogła nasycić się całą tą wiedzą. Dlatego budujemy te odpowiednie fundamenty, dlatego pokazuję Ci to, dlaczego ta organizacja czasu, o której tutaj wspomniałem w całej tej mojej historii, jest tak bardzo ważna, że wykorzystanie nawet drobnych gdzieś tam właśnie chwil, drobnych okazji, tak jak moja właśnie zatrudnienie się w chińskiej knajpie, wszystko to jest właśnie takim naszym oporem. Nie chcemy tego robić, ale jeżeli pójdziemy właśnie w tę stronę, w coś trudniejszego, w coś, co lepiej, żebyśmy tego nie robili, tak nam sygnalizuje ten opór, to właśnie ta jest ta droga, w którą powinniśmy iść. I dlatego właśnie przyjąłem sobie, że pomimo tego, że mi się nie chce, i tak będę tutaj stawał, będę stał, nagrywał właśnie po to, aby pokazać Ci wszelkie informacje właśnie o języku chińskim. A dla osób, które rzeczywiście planują zrobić duży krok do przodu, które rzeczywiście chcą nauczyć się tego języka raz, a dobrze, planuję już niedługo premierę mojego nowego, dużego kursu HSK 1, który, uwaga, jest nie tylko tym poziomem HSK 1, który jest teraz, ale który obejmuje nowy poziom HSK zapowiedziany właśnie przez tam Centralną Komisję właśnie tych egzaminów, który będzie obejmował znacznie, znacznie większą część. To tyle. To tyle mojej historii. Mam nadzieję, że nie przynudziłem Cię. Mam nadzieję, że już teraz lepiej się trochę znamy, że rzeczywiście widzisz, że i mi też się czasami nie chce, ale gdzieś tam rzeczywiście jak się już raz postanowi ten cel, to trzeba moim zdaniem się go trzymać, trzeba uparcie do niego dążyć, bo tylko w ten sposób jesteśmy w stanie osiągnąć cokolwiek. Brzmi to znowu jak gadka jakiegoś coacha, ale rzeczywiście, rzeczywiście tak jest. Raz ustanowiony cel, trzeba sobie małymi kroczkami po prostu tam iść do tego celu nam wyznaczonego. Mam nadzieję, że już teraz znasz mnie lepiej, poznałeś moją historię, powiedziałem Ci trochę więcej o tym, jak do tego doszło, że aktualnie teraz tworzę tego typu materiały, że w ogóle zająłem się właśnie tym językiem chińskim i mam oczywiście nadzieję, że udało mi się delikatnie zarazić Cię tym bakcylem takiej chęci poznania tego języka, że rzeczywiście wcale to nie jest takie trudne i że rzeczywiście da się tego nauczyć, co w przyszłości może przynieść ogromne, ogromne korzyści. Jeżeli masz jeszcze jakiekolwiek pytania do mnie, to zostaw je proszę w komentarzu, ja na pewno na nie odpowiem, a ja już teraz zabieram się do przygotowania kolejnego materiału, w jaki sposób uczyć się tego języka. Krok po kroku pokażę Ci, jak ja to robiłem, jak ja to robię, żebyś miała pełną instrukcję, bo teraz odpowiedziałem tylko na pierwszą część tego mojego pytania, o moją historię, kim ja jestem, w jaki sposób ja się uczę i motywuję, o tym już powiedziałem. Teraz będzie już tylko i wyłącznie praktyka, czyli właściwie W jaki sposób uczyć się tego języka. I to by było tyle z mojej historii życia. Mam nadzieję, że udało Ci się coś zabrać z tej całej historii dla siebie. To było tyle i widzimy się następnym razem. 再见!